Okej. Okej. Automobilista dwa. V dwanaście Formuła, Tor Interlagos. Wszystko w zasadzie tak samo. Y, y, setupy domyślne, niczego nie, do, nie dotykam setupu, setupów, ponieważ uważam, że skoro mm, jest to stworzone dla użytkownika, no to po, ten taki setup podstawowy powinien być w miarę zdolny do jechania. Nie powinien być jakoś super szybki, nie powinien być jakoś super zabójczy, ale powinien dać ci możliwość jechania samochodem. Oczywiście setupy są dla tych większych wyjadaczy. Co wiemy na pierwszy rzut oka? Jest zdecydowanie ładniej. A co jeżeli chodzi o zachowanie samochodu? Mogę wcisnąć pedał gazu na maksa i samochód nadal jedzie. A force feedback jest mięsisty. Czuć bardziej, nazwijmy to, jędrne koło pod palcami. Ale mam wrażenie, że jest tutaj coś kwadratowego. Nie wiem, z czego to wynika. Spróbuję, spróbuję jakoś to w trakcie wyścigu zrozumieć i, i się podzielić tą, tym wrażeniem, ale pierwsze wrażenie jest takie, że w porównaniu do A M S-a jedynki tu jest jakaś toporność. Znowu mam wrażenie, że tu wystarczy leciutko odjąć gazu, a samochód dalej się będzie trzymał. Teraz na przykład zblokowałem koła i mimo wszystko samochód jechał dalej po prostej. Może to jest nadużycie, ale tutaj jest to trochę bardziej idiotoodporne. Skoro ja jestem w stanie przejechać jedno okrążenie od razu, nie mając żadnego treningu tym samochodem, to oznacza, że ten samochód tutaj jest zdecydowanie łatwiejszy do prowadzenia. Jest tutaj jakaś lekka podsterowność, ale tych, tej nadsterowności wywołanej za dużą ilością gazu nie ma. Ona tutaj nie funkcjonuje tak. Możliwe, że to kwestia setupu, że ten jest po prostu bardziej podsterowny. Ale też z drugiej strony to jest dokładnie ten sam samochód. Więc nie wierzę w to, że tam zrywało laczki, a tutaj w zasadzie jedzie. Pod względem wizualnym, no jestem w siódmym niebie. To jest wspaniałe. To jest wspaniałe, jak to wygląda, jak to się czuje. A oczywiście zwolennicy V R-a powiedzą, że tylko V R. Ja to rozumiem, ja to szanuję.
Ale niestety mi się w V R-ze robi niedobrze i też spędzam za dużo czasu w symulatorze, żeby spędzać go w V R-ze. Poza tym jednak chcę tworzyć content internetowy, więc dla mnie V R odpada. Byłoby to nieznośne dla widza. Ale znowu, wróćmy do, wróćmy do porównania. Tutaj czuję, że coś się dzieje z samochodem. Czuję pod palcami, że obrywam po łapach. Ale tam czułem, co się dzieje z samochodem. Nie czułem, że coś się dzieje. Czułem, co się dzieje. Czułem dokładnie, co się dzieje z tyłem. Czułem, że na przykład zaczynam tracić tył przez to, że dodałem za dużo gazu. I było to precyzyjne w palcach. Tutaj też no, poczułem leciutko, ale to było takie takie tyci-tyci. Trochę tak jakby jakby force feedback miał mniejszą rozdzielczość tutaj. Jakby on był może jakby, no nie powiem rzadziej, ale trochę tak jak, to jest trochę tak jak miałem porównywać do częstotliwości odświeżania monitora. Tu mam wrażenie, że jest bardziej sześćdziesiąt herców, a tam mam wrażenie, że było sto czterdzieści cztery. Nie sądzę, żeby A M S dwa miał gorsze odświeżanie force feedbacku niż, niż jego poprzednik, ale jest takie wrażenie. Mam takie wrażenie, że jest odrobinę łatwiej po prostu utrzymać samochód w ryzach. Podejrzewam, że może to być podyktowane tym, że oni mimo wszystko jednak są firmą, która chce sprzedawać swoje gry, która chce sprzedawać egzemplarze, a skoro chce sprzedawać egzemplarze, to musi to być w jakiś sposób, wiecie, dostępne dla widza, dla, dla użytkownika. To, to musi być coś, co taki przeciętny, no nie powiem, że Kowalski, ale przeciętny Jones będzie w stanie sobie po prostu włączyć w domu i, i się tym pobawić. Oczywiście fachury wycisną z tego więcej, bo wejdą do setupu. Będą wiedzieli, które wajchy, które sznurki pociągnąć i wycisną z tego więcej, poczują więcej. Ale ja należę do osób, które chcą mieć to już. Ponieważ ja swoją robotę wykonałem. Kupiłem platformę i teraz chcę, żeby to jeździło. Ja nie jestem deweloperem, który, który będzie siedział i teraz to modyfikował po to, żeby wycisnąć z tego jak najwięcej. No nie, moją, moim zadaniem jest jeździć. Jeździć najszybciej jak potrafię. A przygotować content do użyteczności to jest zadanie tego dewelopera. I tego oczekuję.
Natomiast znowu odniosę się do tego, że jest to o niebo lepsze od arcade'owych zabawek. Moim zdaniem A M S dwa jest ciekawsze nawet od Assetto Corsy jedynki. Pod wieloma względami. Graficznie jest zdecydowanie ciekawsze. Oczywiście przegrywa pod względem modów i tego, jak bardzo można tam to wszystko pozmieniać, ale znowu mi się nie chciało Assetto Corsy modować. Ja ją po prostu wziąłem taka, jaka była i chciałem, żeby to działało. Są różne filozofie. Ja wymagam trochę więcej od razu, dlatego też używam <laughs> telefonu z jabłuszkiem, a nie tego jakże, e, rozmaitego i dającego więcej możliwości Androida. Mam nadzieję, że gdzieś tam, e, e, rozumiecie to podejście, bo wydaje mi się, że sim racing to jest tak wspaniała, tak wspaniała odnoga życia, tak wspaniała odnoga motorsportu, że warto tutaj dołożyć te ekstra, ekstra trochę pracy, żeby na przykład przy włączeniu, y, platformy móc wybrać, czy chcesz wersję tak jak było w A M S jeden, czy chcesz hardcore, czy chcesz beginner, czy chcesz advanced, y, to w jaki sposób chcesz się mierzyć z samochodem. I wtedy oczywiście, wtedy oni mogą dobrać ustawienia pod, y, tego indywidualnego zawodnika, że jeżeli ktoś przyszedł tutaj po to, żeby raz w tygodniu pół godzinki przejechać sobie przyjemny wyścig, to oczywiście włączy sobie opcję beginner, ponieważ to mu da najwięcej frajdy przy jak najmniejszym doświadczeniu, wyczuciu precyzji, yy, przy jak najmniejszym zaangażowaniu, jeżeli chodzi o pracę nad skillsetem. Natomiast dla takich, yy, ludzi jak ja, którzy szukają tego jak najbardziej precyzyjnego doznania, tego jak najbardziej życiowego i mm, odzwierciedlającego zachowanie samochodu na torze, e, w ogóle różnych sytuacji, które dzieją się na prawdziwych torach, to chciałbym wtedy ten tryb hardcore, który da mi od razu te doznania w trybie hardcore.
A tu jednak jest ten element mm, uproszczenia. I mam nadzieję, że to od razu zauważyliście w tym, jak samochód się prowadził, ponieważ ten film nagrałem w zasadzie od razu, e, a tam musiałem się męczyć, no, <laughs> z dobrych dziesięć razy, żeby w ogóle wyjechać e, z trzeciego zakrętu. Więc wydaje mi się, że to, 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 to pokazuje bardzo, jak różnią się te, te platformy sim racingowe. I wydaje mi się, że A M S jeden dla osób, które szukają fizyki, które szukają wiarygodności, które szukają tego, tego połączenia z życiem, wydaje mi się, że A M S jeden będzie, będzie ciekawszy. Dla osób, które chcą już mieć coś fajnego, żeby się pobawić, żeby się pościgać, żeby mieć tę te instant przyjemność, to A M S dwa jest super. No i wygląda obłędnie. Ciekawe to jest. Ciekawe to jest, że, że ta starsza platforma daje trochę więcej wiarygodności. No ale zobaczymy, co przyniesie przyszłość. Miejmy nadzieję, że zaraz będą kolejne, korzystając już z tego wspaniałego Unreal Engine pięć. Hmm. Przyszłość przed nami jest bardzo ciekawa. Moi mili, napiszcie mi proszę w komentarzach, co wy myślicie o tym, jak wam się jeździ w jedno, jak, jak wam się jeździ w drugie. Jestem bardzo, bardzo ciekawy waszego zdania. Trzymajcie się i dobrego dnia.